W województwie śląskim działają Centra Integracji Cudzoziemców, miejsca wsparcia dla osób z zagranicy, które legalnie przebywają w Polsce. C I C to nie tylko pomoc dla cudzoziemców, to także wsparcie dla nauczycieli, urzędników i pracodawców, wszystkich, którzy pomagają w integracji. C I C wspierają legalną migrację. To punkty informacyjno-doradcze, transparentne i kontrolowane. Udzielają konsultacji dotyczących załatwiania spraw życia codziennego, urzędowych czy zatrudnienia. C I C to także konkretne usługi. Pomoc obejmuje naukę języka polskiego, kursy adaptacyjne, doradztwo, wsparcie psychologiczne i prawne dla osób z ważnymi dokumentami pobytowymi. Zgodnie z badaniami C B O S Polacy oczekują od cudzoziemców znajomości polskiego i polskich norm. Działania C I C odpowiadają na te potrzeby. Działamy zgodnie z zasadą wymagamy i wspieramy. Razem budujemy integrację. Dowiedz się więcej. C I C. Dla Ciebie, dla nas, dla wspólnej przyszłości.